Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia mówi nam o spotkaniu. Maryja przybywa do swojej krewnej Elżbiety. W centrum tego spotkania jest ten, który z Ducha Świętego począł się w łonie Maryi. My jako chrześcijanie także oczekujemy spotkania. Kończy się Adwent, chociaż komercja w bardzo dużym stopniu zabrała nam piękno tego czasu, bo jeszcze nie zgasną znicze w uroczystość Wszystkich Świętych i dnia, w Dniu Zadusznym, a już dekoracje bożonarodzeniowe, kolendy. I tak niektórzy mówią, że proszę księdza, już później nie mamy siły nawet świętować, bo jest przesyt. Adwent ma zupełnie inny charakter. Czas kolędowy rozpocznie się dopiero od piątku dla nas. Natomiast chodzi o przygotowanie, o przeżycie pewnych treści biblijnych, ale także i zbawczych. I mówimy tutaj o podwójnym przyjściu Chrystusa. Pierwszy etap, pierwszy okres Adwentu do dnia szesnastego grudnia przypomina nam o tym, uświadamia nam, powinien nam uświadomić prawdę, że Chrystus powtórnie przyjdzie. Mówimy, że na końcu czasów, aby dopełnić swojego dzieła zbawienia, aby przyjąć wiernych do radości wiecznej, aby ostatecznie zdecydowało się, kto jaką rzeczywistość wybierał za życia i do jakiej dążył. I o tym mówią czytania, mówi cały właśnie ten czas. Jak również znamy niedawno czytane tuż przed Adwentem fragmenty z Pisma Świętego, to przyjście zostanie poprzedzone różnymi znakami. Bardzo pobudzone żywioły, które będą przerażały, które będą również przyczyną niestety śmierci wielu osób, ogólny zamęt między ludźmi, wojny, podziały nawet w Kościele, zjawiska dalej przyrodnicze, wybuchy wulkanów, wśród najbliższych rozdwojenie, brat przeciw bratu, rodzice przeciw dzieciom i tak dalej. To wizja, którą czytamy, która jest opisana na kartach Pisma Świętego i może dla nas wydawać się jakaś odległa, choć wiele zjawisk o dużym natężeniu dzisiaj, mówię o przyrodzie, ale także i w tych relacjach międzyludzkich jakby przypomina tę opisaną na kartach Pisma Świętego rzeczywistość.
Dni Adwentu od siedemnastego grudnia przygotowują nas już bezpośrednio na przeżywanie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Jesteśmy właśnie w tym końcowym etapie, w tych ostatnich dniach. Można by zapytać, po co mamy świętować? A jeśli już znajdziemy na to odpowiedź, dalej zapytać, jak mamy świętować? Kiedy przeżywamy i wspominamy jakieś ważne wydarzenia, wtedy świętujemy, celebrujemy je. Wtedy są organizowane różnego rodzaju spotkania, uroczystości, czy to rodzinne, czy w szerszym znaczeniu regionalne, czy państwowe, czy też ogólnoświatowe, bo jest to ważne wydarzenie, a zatem chcemy o tym pamiętać i, i chcemy, jeśli to radosne wydarzenie, z tego się właśnie cieszyć. Dla nas, ludzi wierzących, nie ma ważniejszych wydarzeń jak te, które prowadzą nas do tajemnicy Boga, który przychodzi do człowieka, aby go zbawić. I właśnie tę tajemnicę przyjścia Boga do człowieka w taki prosty sposób, czytelny, nie w jakiejś rzeczywistości, która byłaby niedostępna, ale Chrystus rodzi się jako dziecię w stajence, którego rozpoznają najbiedniejsi, najbardziej prości ludzie. Jak mamy się przygotować? Jak mamy świętować? Otóż, moi drodzy, by właściwie świętować, potrzebne jest właśnie to przygotowanie. Pewnie, że mówimy o tym zewnętrznym przygotowaniu. Będę dzisiaj też w ogłoszeniach prosił, aby pomóc nam przygotować chociażby wystrój kościoła. Dbamy o nasze domy, porządek w nich, wokół, na zewnątrz, różne dekoracje, zaopatrzenie do lodówki, produkty i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy dbają o swój zewnętrzny wygląd. Ja byłem u fryzjera niedawno, bo święta przychodzą. To są takie elementy zewnętrznego przygotowania. Ale nie możemy zapomnieć jako chrześcijanie o tym duchowym przygotowaniu do świąt Bożego Narodzenia. Bo jeśli nie będzie duchowego przygotowania, to to, co na zewnątrz, zostanie tylko w sferze błyskotek i nie przyniesie nam żadnego pożytku. Ewentualnie po świętach stwierdzenie, hmm, zmęczyliśmy się, bo trzeba było tyle przygotować, tyle się napracować i stwierdzimy to, co nieraz wielu powtarza, święta, święta i po świętach. I rzeczywiście tutaj należy postawić w takiej sytuacji kropkę. Dla chrześcijanina to jest coś więcej, zdecydowanie coś więcej.
Otóż w tym przygotowaniu chcę podkreślić pojednanie z Bogiem i z ludźmi. To się bardzo łączy, bo pamiętamy to, co zapisane zostało na kartach Pisma Świętego. Jeśli twój brat ma coś przeciwko tobie, najpierw idź i pojednaj się ze swoim bratem, a potem przyjdź i złóż dar przed ołtarzem. Jest to bardzo ważne. To pojednanie, okazja do tego pojednania, jeśli chodzi o spowiedź, będzie już w takim rozszerzonym zakresie w najbliższą środę. Przyjadą tutaj spowiednicy, nie trzeba będzie do, do księdza infułata ani do mnie, można dyskretnie będzie pójść i tutaj pojednać się z Panem Bogiem poprzez szczerą, dobrze przygotowaną i przeżytą spowiedź świętą. Ja od poniedziałku usługiwałem w konfesjonale w różnych parafiach. Wczoraj zakończyliśmy w bazylice naszej oleśnickiej i księża też tu przyjadą, to w środę. I już teraz zapraszam, aby być, aby skorzystać z tego daru. Otóż pojednanie z Bogiem domaga, domaga się pojednania z drugim człowiekiem. Ileś jest rzeczy, które gdzieś tam w sercu są ogromną zadrą, raną, są źródłem cierpienia, czy to w małżeństwie, czy w rodzinie, czy w sąsiedztwie. Temat przebaczenia, pojednania i przebaczenia jest bardzo ważnym tematem. I kiedy przygotowujemy się do przeżywania świąt Bożego Narodzenia, mówimy świąt takich rodzinnych, jest też dodatkowy impuls, aby z czystym sercem, aby pojednanym z ludźmi, aby w postawie też skruchy i pokory, kiedy zawinimy, powiedzieć słowo przepraszam. W takim kontekście wziąć w dłonie chleb, biały opłatek, by podzielić go z innymi ludźmi. Chleb, który jest tutaj znakiem miłości. Temat przebaczenia jest bardzo szeroki, nie będziemy go dzisiaj rozwijać, ale dla przypomnienia ci, którzy chociażby uczestniczyli w Seminarium Odnowy Wiary, tamten temat był bardzo mocno zaakcentowany. Ci, którzy byli na pielgrzymce Wspólnoty Różańcowej w Henrykowie, również mieliśmy tam świadectwo matki, która nie umiała przebaczyć swojemu synowi, kiedy porzucił kapłaństwo. Konsekwencje tego nieprzebaczenia były nie tylko w wymiarze psychicznym, ale także okazało się w wymiarze fizycznym, gdzie ostatecznie finałem był wózek inwalidzki. I dopiero kiedy nastąpiło przebaczenie, W sposób niewytłumaczalny, bardzo szybki powrót do kondycji fizycznej. Otóż to jest bardzo ważne, byśmy umieli sobie przebaczyć. Ktoś powie, no ale ktoś mi nie chce przebaczyć, nie chce ze mną rozmawiać. Jeśli nie ma innej rady, to przynajmniej ze swojej strony y, przepracować ten temat. To nie jest łatwe i tutaj y, absolutnie stąd też potrzeba siły z góry, potrzeba Bożej łaski też, by tutaj mieć siłę y, przebaczyć i wtedy człowiek poczuje się prawdziwie wolny i może się cieszyć owocami duchowymi z faktu przebaczenia. Moi drodzy, jeszcze jeden wątek, który chcę tutaj przywołać, mianowicie by te święta nadchodzące nie były właśnie tak skwitowane, święta, święta i po świętach. My mamy umocnić swoją wiarę. I zobaczmy dzisiaj przyznanie się, że jestem człowiekiem wierzącym, doświadczacie tego w wielu sytuacjach, wymaga naprawdę coraz większej odwagi, bo komuś się nie podoba, że jestem uczciwy, że mówię o Bogu, że mówię o wartościach, że mówię o szacunku do życia, że swoje życie staram się układać na porządnym fundamencie i komuś to przeszkadza, złośliwości, komentarze, czasami wręcz ataki słowne, które są bardzo przykre. I jeśli nie będziemy mieć siły, tej duchowej siły, to zdradzimy Chrystusa. Bardzo, bardzo szybko. Jeśli będzie ta siła, wówczas staniemy się Jego świadkami. Skąd mamy czerpać tę siłę? Otóż nic nowego nie powiem. Przypomnę o tym, co jest fundamentem życia chrześcijańskiego. Czerpiemy tą siłę z życia sakramentalnego, prawdziwie, autentycznie przeżywanych, przyjmowanych sakramentów. Ta rzeczywistość, która prowadzi nas do spotkania z Bogiem. Dalej codzienna modlitwa. Tak, ona jest bardzo ważna. Przecież tych intencji modlitwy, spraw, które dzieją się w naszym życiu, nie brakuje. Za bliskich, za dalszych, za zupełnie spotkanych przypadkowo ludzi. Widzimy kogoś w potrzebie, a nawet jak jedzie karetka pogotowia, aby westchnąć: Panie Boże, dopomóż tym, którzy jadą i do, i do których jadą. Są takie momenty i potrzeba tej naszej modlitwy. Udział w niedzielnej mszy świętej to nie jest bez znaczenia. Kiedyś zapytałem jedną osobę, proszę mi powiedzieć, mówię, dlaczego my to w niedzielę świętujemy, a nie w sobotę z Żydami albo w piątek z muzułmanami, no albo w inny dzień tygodnia. Nie wiem.
Otóż, no, to jest dzień zmartwychwstania Chrystusa. Bez tego faktu nasza wiara byłaby pusta. Więc świętujemy, celebrujemy zmartwychwstanie Chrystusa, w owocach którego chcemy mieć udział. I tu na ziemi, ale także przede wszystkim w wieczności. Więc po to jest niedziela. I dlatego to ta jedna myśl, prawda, zasadnicza. I jeszcze skąd bierzemy siłę? Karmienie się Bożym Słowem. Cieszę się bardzo, że już spora ilość tych książeczek, które są krótkim komentarzem do codziennej Ewangelii, trafiła już do Was. Jeszcze są tam, zostało chyba kilkanaście sztuk. Po mszy świętej można będzie jeszcze nabyć Ewangelia, Słowo na każdy dzień, ale też i korzystacie z internetu, z różnych aplikacji, żeby autentycznie żyć Bożym Słowem i karmić się. To przemienia serce. To przecież spotkanie z żywym Bogiem, z Słowo stało się ciałem. I tutaj stąd czerpiemy siłę. Niech zatem będzie ta nasza troska, byśmy te święta nadchodzące przeżyli tak, aby wiele spraw uporządkować w naszym życiu. Może od razu się nie da wszystkiego, ale przynajmniej rozpocznie się w pewnych tematach jakiś proces prostowania, porządkowania, ale również by to umocniło naszą wiarę.